Czekaj, stop. Się zatrzymało się. Dobra, teraz.
Już się kameruje?
Kameruje się.
Dobrze. W związku z tym, że e, dziewczyny e, Ola i Hania, Hania i Ola mają takie, a nie inne średnie po całym roku pracy w szkole, to wujek Piotrek oraz ciocia Marta, która jest tam z tyłu i kameruje to wszystko, chciały, chciały, chcielibyśmy wam powiedzieć, dziewczyny, teraz tak zupełnie na serio, że ogromny respekt, czapka z głowy, gdybym ją miał, szacun ogromny yy, za wyniki, zasłużyłyście na wakacje.
Tak jest, stu z tyłu. <laughs> Chcielibyśmy. Szacun. Za wyniki. Jesteśmy dumni z was bardzo, bardzo, bardzo.
Jesteśmy z was bardzo, bardzo dumni. Yeah!
Jesteście najlepsze. Buziaki.
Jesteście najlepsze, buziaki.
Pa.
Pa.